Ohne Scheiß.
Już, już, już. Raz, dwa, raz, dwa. Cześć moi mili, witam wszystkich.
Wow! W T F, Alter!
Jezu, jakiś gościu jeszcze wbił szybko na sesję chyba i się drze. Witam oczywiście na kolejnym live'ie. Nie planowałem tego live'a.
Ey, jetzt guck mal hier! Wir können fliegen!
Live z G T A pięć Online. Ostatnio dużo gramy w grę Control. Siema, siema, The Opening All. No i postanowiłem sobie, no jestem dosyć zmęczony po pracy, ale jakoś tak mówię, ogarnę się troszkę, no i odpalę sobie G T A, więc troszkę sobie dzisiaj popykamy, jeżeli komputer pozwoli, jeżeli gra się nie wyłączy, pewnie się wyłączy ze dwa razy, no ale może godzinkę uda nam się troszkę pograć, także nie Control, nie Control, nowa gra, którą ostatnio prezentuję w ramach pobocznej serii na moim kanale, tylko G T A pięć Online.
Fahr mal, versuch mal zu fahren. Fahren.
No i co? Nie planowałem w ogóle tego live'a, trzeba coś porobić, nie? W końcu. Cześć Karol, co tam słychać? Zrobiłem sobie kawkę jeszcze gorąca. <laughs> Jak wam minął dzień? A ty, Karol, to, to ty jesteś, co się nazywasz u mnie na Discordzie Strzelbicki? To ty jesteś? Mi się mylą te Karole. <laughs> Dużo tych trochę Karoli ostatnio się pokazuje, że tak powiem.
Fährst.
<laughs> Dobra, weźmiemy sobie audicę. Gdzieś trzeba będzie dołączyć.
Nein! Nein, wir sind da!
Arkham. Arkham, no, no, no.
Wir können fliegen!
<coughs> Jezu, nie mam siły gadać, ale włączyłem, mówię, pasja przewyższa zawsze. Dobra, kawkę sobie piję. No, jeszcze gorąca. Aha, no ale nie widać ciebie coś na czacie. W ogóle teraz taki tydzień, że nikt nie ma czasu, ja też za bardzo. E, ledwo e, wygospodarowałem trochę czasu, żeby sobie pograć w G T A.
Ich hab die aus dem Ofen.
Czy mi tutaj gra chodzi cicho dosyć? Chcę podgłośnić. W ogóle coś jest trochę cicho.
Akring auspacken?
Jesteś na mojej tablicy widzów, aha.
Auf!
Ale co, ty filmik robiłeś jakiś specjalny? Że jestem na tablicy, czy jak? Mm, ale on przyspiesza. Kurde, chciałbym, żeby te G T A naprawili, bo mi się naprawdę nie chce od-, odinstalowywać.
Wir sind komplett nass.
Ani trochę. Wow.
Dobra, pojedźmy sobie gdzieś do firmy.
Wow!
Jezu, drom się na tej sesji jak nie wiem.
<laughs>
Siema Darkson, co tam słychać? Wow. Najlepsze jest to, że jak zaczynam nagrywać zawsze G T A, to zawsze ktoś wbije i drze mordę. <laughs> To jest takie trochę dziwne.
Äh, welches Film?
Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale pewien w sierpniu, gdzie wpisywałem ciebie, Rewianka i Radziego. Aha, w sierpniu. No nie pamiętam. Co, czy coś mi się kojarzy, ale
Lampe. Oh ja doch!
w sierpniu to o, szmat czasu, nie? Dobra, zaproszę jakiś graczy, kto tu wbił. Jezu, śmieją się.
<laughs>
Ale dużo ludzi na sesji jest.
Da ist Geld! Ey,
Zauważyłem. Napiszę ci, bo to po angielsku chyba gadają. Napiszę ci, ci, spokój.
für gebannt?
Spokój.
Ach, du hast, ach, du bist volljährig, du kriegst schon dein Geld.
Ojej. Co jest? Nie zarejestrowałem się? A nie wiem, nie wiem. On miał premierę chyba. O dziewiętnastej czy o dwudziestej? Nie wiem.
Du kannst mir eine Gefängnis geben, kannst zwei draufballern?
Kurde, zamknąć te mordy. No teraz się drzeć. Niech idą sobie do siebie na, na głosowy.
Bullen.
Nie?
Nummernschild.
dwunastego. O, dobrze, że nie pierwszego. Urodziny.
Our fearless leader.
Ja, das geht, das kann der Shade.
Hi there.
Teraz święto zmarłych, nie? Trochę odpoczniemy od pracy, od szkoły.
How can I help you? As soon as you've decided, I'll get the Pegasus rep to prepare the vehicle.
Dobra, ja sobie idę. E, wzięliśmy sobie paczki. I sobie wyjdę na ulicę. E, coś porobię. Aha, o kurczę. Tak nie bardzo, nie?
Special.
pierwszego listopada, Dzień Zmarłych. Ja bym się bał iść, położyć spać, jakbym miał w takim dniu urodziny. <laughs> Niby świętujesz, ale pierwszy. Idziesz później na cmentarz, masakra. To jest coś niemożliwego.
Gar nicht!
A to jeszcze te, nie jest taka stara. A ty dwanaście, aha. No to jeszcze masz ponad dwa tygodnie chyba do urodzin. Pewnie dostaniesz jakąś kasę. Czy coś, nie? Różnie to bywa.
Ah. Jo, wir sind in der Maze Arena. Wir sind drauf.
No, tutaj drom się tak, że normalnie nie mogę grać. Ale w sumie niech sobie gadają, bo nie mam radia. <laughs> To nie... Tylko nie, żeby cały czas.
Jo, nein, da gibt's Wasser. Nein. Okay, doch nicht.
Jezu, po niemiecku chyba.
Von Schlag aus, wir landen. Hast du denn auch aktiviert?
Mi się wydaje, że oni po niemiecku gadają.
Cringe aus, Alter.
Surowce zwierzęce, gdzieś tam już na dokach będzie. Już jesteśmy właściwie. Aha. To jest ta misja z tym.
Alle da. Ich bin
Ktoś mnie goni? Czy mi się wydaje? Chyba nie. Chyba mnie nie gonią. Dobra. <laughs> No, czwartego sierpnia też grubo. Nie, to nie ten. Ten tu zawsze warczał, nie? Dobra, weźmiemy sobie jedną. Tak mi się chce przejechać jakąś furą. Chciało, nie? No ale prędzej czy później chyba wezmę jakiś pojazd latający.
Ich habe ich kannst du mit Fallschirm ausrüsten gönnen.
Mhm. No to niedawno w sumie miałeś, nie? Bo paź... październik ile był? Dwa miesiące temu? Ponad?
Fallschirm. Mach gar nichts mal bei ihm.
O kurczę, ciężki dzień. Ciężki. Siema Plank, siema, co tam słychać? Wbijaj na Discord, bo nie wiem, tych, ciebie chyba nie mam. A znamy się.
Hurensohn, Hurensohn.
Jak chcesz, to dołącz. No nic, ciężki dzień. Odpaliłem sobie G T A. Miałem iść ten już odpocząć, bo nie miałem siły, ale mówię, pogram sobie trochę.
Auch mal die Rufe damit aktivieren, das ist voll geil.
Piję kawkę cieplutką. Oh. Ale fajna ta fura, ja pierdzielę. A właśnie, jest nowe, nowe auto w G T A.
Wir sind
Yy, tutaj jakiś Pega... Właśnie nie wiem, muszę odpalić zaraz po misji. Bo widziałem, jak się gra ładowała, jakieś nowe auto jest, super fura. Kurde, mi się by przydały jakieś dwadzieścia milionów, żeby kupić wszystkie fury takie, jakie chcę, bo trochę ich doszło. Rzadko się zdarza, że po takim update'cie, po jakimś tam mini update'cie jest no połowa tych gier, nie gier, tylko aut mnie interesuje, nie?
eine N P C. Der schießt auf uns. Und nee.
Zamknąć tego papioka, cholera jasna. Siema farmer, co tam słychać?
Ah, ich bin auch gleich tot. Auf den einschießen.
Wiesz co, nie gram. Lubię popatrzeć czasami ale na Brawl Stars, ale nigdy nie instalowałem nawet. Nie miałem takiej okazji, nie wiem, czy bym tak polubił grać, nie? Bo oglądać jako tako, nie? Ale no nie wiem, no może kiedyś. Myślałem, żeby na przykład pobrać Minecrafta, bo tak bardziej wolę oglądać, a grać to tak raczej bym...
Guck mal, wie sein Wagen.
Ale ponoć jest topowy i ponoć youtuberzy, którzy nagrywają Minecrafta, mają no dużo osób na live'ie ponoć. To może... Może to by był sposób, nie?
Warte mal, geh mal näher, geh mal näher an seinen Wagen.
Jak... Cicho, kurde, cisza nocna jest, oni się tu drą. Aha, bo chciałem z tobą nagrać.
Aktivieren. Tot, Mann. Er ist tot.
Farmer, wbijajcie na Discord, bo Playing chyba dołączył, jak chcesz to ten. Zapraszam na Discord. Na czat. Bo chyba ciebie nie mam właśnie, nie pamiętam, ale raczej nie. Co tam słychać, jak wam minął dzionek? Po szkole, po treningu, po pracy? Ja mam większość moich widzów to właśnie szkoła, taki wiek. Chociaż jakby tak popatrzeć, to różnie, zależy jak. Dobra, jedziemy po te surowce. Wow!
Siema Gold Diger, dawno ciebie nie widziałem. Dawno nie dawałeś mega komentarza.
Scheiße.
<laughs>
Ah, ich will was tot, ey, warte mal kurz.
Jak ciebie poznałem, szukałem jakichś gier, pamiętam. Yy, I wpadłem. Coś tam oglądałem i chyba szedłem spać i mówię, a pogrzebię sobie w telefonie. Jakoś to tak było.
Voll gebaut.
Bo na telefonie wtedy siedziałem raczej. Tego, co mi się kojarzy.
Da ist jetzt dieser, da liegt.
Tyle jest kanałów, my jak mamy te kanały, to jest tyle, ludzie mają, tyś-, no, dużo ludzi ma takie kanały, nie? Tysiące, miliony. No i to jest tak dużo przypadku, nie? Też, no bo... O kurde, jakiś moder chyba. Ja pierdzielę, jaki idiota. Napiszemy mu, jeszcze się cieszy. Dziecioczki jakieś sobie grają. Nie wiem, muszę zobaczyć, przypomnieć sobie, jaki masz, masz głos. W ogóle się za dobrze, wiesz, głos. Ja ci pisałem ostatnio, jak to wygląda wszystko. A jak nie...
What? Soll ich schnell die Leiter hochgehen?
<laughs> No dziękuję. Siema, siema, Sirwiśnia, co tam? Co? No, wywalili mnie, strasznie. Kurde, i teraz nie mogę stąd wyjechać. I zepsuli mi auto moje ukochane. Dobrze, że mi paczki nie zniszczyli, ale...
Hallo! Ich will die Ware nicht.
Ale z nimi to różnie bywa. To są jacyś moderzy, bo zmieniają porę. O, są. Tam mi zaraz zniszczą. Są dzieciaki jakieś, które sobie weszły się pobawić, nie? I ten będzie czekał teraz. Przy paczce.
Ware ist verpackt irgendwie. Ah!
Wiecie co? Ja zmienię sesję sobie. Nie mam zamiaru tutaj z dzieciakami się <laughs> jakimś autobusikiem, nie wiem czy to zmodowane nawet <clears throat> i sobie latają.
Właśnie jestem po nagrywaniu filmiku. Aha, a jaki filmik? Siema, siema, Bebe Hop. Co tam? U mnie, no u mnie tak sobie. No mówię, odpalę sobie live'a. Pogadam z widzami. Nie ma za dużo ludzi, no ale e, ostatnio e, dużo e, dużo e, Sirwiśnia z Controla nagrywałem. Kupiłem nową grę. To taka seria poboczna w zastępstwie za Residenta, bo tam po, nie po kolei robiłem cele, no i mi się trochę pomieszało, musiałem usunąć. E, no i teraz dzisiaj mnie tak naszła ochota na... W ogóle zmęczony jestem po pracy, taki głos mam jeszcze, piję teraz kawę. Mówię, naszła mnie ochota. Sił może nie jest tak dużo, ale pasja gdzieś tam przewyższyła i, i odpaliłem G T A, nie? I zmieniłem sesję, słuchajcie, bo nie dało się tam grać z nimi. Ale zapraszam ciebie, Sirwiśnia, na, na Discorda oczywiście, bo nie wiem, ostatnio chyba cię tam ci proponowałem, nie wiem, żeśmy gadali, gadali coś na live'ie, bo byłeś, ale nie pamiętam. Jakbym miał wszystkie rozmowy pamiętać, to no nie wiem, musiałbym być alfą i omegą. Tutaj, jak ktoś nie widział, to jest moje mieszkanko. Piękny wystrój. Dobra, lecimy. Aha, no i oni mi zniszczyli e, moją audicję, muszę. Ale to nie dzisiaj, ja ten, dzisiaj nie. Jak ktoś chce, ma na kompie G T A, to mo-, możemy pograć razem. Jak ktoś ma G T A, to możemy być na jednej sesji, nie? Dobra, ja sobie wezmę tego. Aha, mia-, miałem wam pokazać te, te auto. Sam jeszcze nie widziałem. Znaczy, jak się ładowało G T A, to zauważyłem. Pegasus Zorrusso. I znowu kosmiczna cena. Ja pierdzielę. Te trzy chciałem sobie kupić. Emerusa mam. No, te trzy mnie interesują z tych szybkich. Jaguara oglądałem yy, tuning Winiego, taki średni, ale jako sportowe auto, czterodrzwiowy, no to jest ponoć, yy, ponoć taki no jeden z najlepszych. Ale ceny są kosmiczne, a zarobki, no tak jak w życiu, nie? No i tutaj te główienko takie na drugiej stronie, jak ktoś lubi klasyki, to czterysta pięćdziesiąt dolarów Win Dynasty, jakiś fajny taki, nie wiem, z lat sześćdziesiątych chyba, podobny do, też pisaliście do Syreny, nie? Naszej polskiej. A tutaj Anis Helion, Helion, czy jak to się czyta. To taki warto, godny uwagi, ja musiałbym zobaczyć jego tuning. E, taki do rajdów, do czegoś, żeby powariować sobie, nie?
No, ja też ciężko z czasem właśnie. Ale jeszcze dwa dni chyba do pracy, później święto. Mam nadzieję, że sobota będzie wolna. Jeszcze nie wiem na sto procent, ale <clears throat> może się uda. <clears throat> Dobra, trzeba kogoś zaprosić do firmy. O, ktoś do mnie pisze chyba na priv. Aha, miałem dzwonić do tego, do morsiaków. Sobie.
Mors Mutual, how can I be of service? I can do that.
Dobra. O, czyżby to było to samo, to same auto? Zobaczcie, jakie auta. Fajnie zaparkowane. Mam wszystkie chyba. Chociaż nie, to co to jest? A nie, tego nie mam. O, już G T A wywaliło.